W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Łukowa Śląskiego. Chciałbym Państwu pokazać dwór, który tutaj się znajduje. Jestem aktualnie na terenie, no chyba starego PGR-u. Tutaj wkoło są zabudowania, także przynależne były chyba też do dworu. No tutaj po lewej stronie mamy taką letnią siłownię, taki plac zabaw dla dzieci, regulamin placu zabaw, teren monitorowany. No i tutaj zobaczcie, są już zabudowania dworskie, odnowione. Tam w głębi widzę jakieś stare, nie wiem, chlewnie. Jeszcze tu się raz odwrócę do tyłu. Zobaczcie. A ja tutaj idę pod ten dwór. No pięknie jest odnowiony. Ogromny parking. Można przyjechać autem, tutaj zostawić, iść na ten plac zabaw. Tam w głębi mamy Tojtoja. Tam na wprost wiata, muszla koncertowa. No bardzo ładnie zagospodarowany obiekt. Ulica Dworska 20. Ładna mała fontanna. Taki wodotrysk. Tutaj z beczki zrobiony ładny kwietnik. Już na zimę trawy powiązane.
Dużo stojaków na rowery. Tu widzę, za budynkiem jest staw. O, na choince są lampki, także jak tylko przyjdzie sezon świecenia, to na pewno go włączą. Włączą lampki. No, jak tutaj jest ładnie, pięknie tutaj gospodarowane trawy, leżaczki, można się opalać. No, ten staw tutaj robi wrażenie. Piękny teren. Tutaj mamy jakiś pomnik. Zobaczymy, co to za pomnik. Henryk Mikołaj Górecki, 1933-2010, światowej sławy kompozytor muzyki poważnej i religijnej, syn ziemi raciborskiej, w hołdzie mieszkańcy powiatu raciborskiego. Poidełko dla piesków. Rządowy Fundusz Polski Ład, program inwestycji strategicznych, projekt termoizolacji budynku. No, pięknie jest odnowiony. Zobaczcie tutaj cały ten teren. Ja idę dalej, żeby wam pokazać, jak wygląda teraz ta muszla koncertowa. No tutaj można sobie siąść. Takie stoły. Tam mamy kominek, grill. No, w coraz większej ilości miast, wiosek są organizowane właśnie takie miejsca, gdzie można się spotkać, przyjść, grilla zapalić, no bo wiadomo, że przy domu czy w bloku, no nie zapalimy teraz.
Tu mamy jakieś drzewko ogrodzone, dąb jubileuszowy z okazji 25-lecia samorządu powiatowego. No i piękna ta wiata z ławami. Także różnego rodzaju imprezy się tutaj mogą odbywać. Obiekt czynny codziennie od godziny 9 do 20, w okresie wakacyjnym od 9 do 22. No, drewno przygotowane, gaśnica, także bardzo ładnie. O, tutaj nawet mamy taki krąg, że tam możemy sobie ognisko zapalić. A tutaj co to jest? Niebo. Wisława Szymborska. Od tego trzeba było zacząć. Niebo, okno bez parapetu, bez futryn, bez szyb, otwór i nic poza nim, ale otwarty szeroko. No i cały wiersz. No i tu jest taka ciekawa jakaś rzeźba. Nie wiem, co ona ma symbolizować. Pójdę tam kawałek za ten staw. No, trawa jest bardzo mokra, no ale tak ładnie słoneczko pada na ten dwór, że muszę go wam pokazać od tej strony. O, jeszcze te bazie tak ładnie fruwają tutaj. Takie, nie wiem, no babie lato, tak? No przepięknie. O, tam się dalej chyba nie przejdzie, bo tutaj do tego stawu wpływa, tutaj widzę jakiś potoczek. A to jest pozarywane. No, boję się, że tam mogę wpaść. To nie ma sensu. A i tak stąd jest piękny widok, zobaczcie. Tu jakaś łódeczka. No coś pięknego. Pokażę wam ten staw jeszcze z takiej innej perspektywy.
Pięknie się odbija w tafli wody. Tu łódeczka tam sobie tak dryfuje. No pięknie. A jeszcze zrobimy taki myk. O, zobaczcie. Teraz oddaliłem to. No niepiękne to jest. No niesamowite. O, chyba bażanty. Trawka ładnie przystrzyżona. No ta łódeczka tutaj, zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. Nic, tylko chciałoby się tutaj usiąść na tych leżaczkach, poopalać się akurat. Piękne niebo, piękne słoneczko. Okolica cudowna. No i gdzie ci ludzie są? A tutaj mamy wiatę. Pod wiatą są stojaki na rowery. Jest też stacja samoobsługowa naprawy rowerów.